Siemanko ziomki, z tej strony ziomq i witam was w materiale, w którym zaprezentuję wam grę Sword of Sandals dwa, czyli po polsku Miecze i Sandały, część druga. Gra ta jest dosyć popularna na stronach online z grami. Jest ona również y, dostępna do pobrania na komputer. W tym materiale zaprezentuję wam tą grę i będzie to też taki poniekąd poradnik. Tak więc myślę, że możemy zaczynać. Mamy tutaj takie opcje jak grafika, więc możemy sobie dać na high, sounds, czyli dźwięk i tooltips to podpowiedzi. Więc gramy. Na początku kreujemy naszego, naszego gladiatora. Pierwsze co to musimy mu nadać imię. Tak więc ja swojego nazwę ziomku. Skin color jest to opcja zmieniania odcieniu skóry naszego gladiatora. Są tutaj takie również akcesoria, jak na przykład jakieś rogi, jakieś takie plamki i tak dalej, więc jest sporo do wyboru. Zróbmy sobie może go, może yy, takiego. Tutaj hairstyle, czyli wybieramy fryzurę dla niego. No, niech będzie taka śmiechowska. Takie włosy i stubble, czyli broda. Może być tak. Randomize jest to opcja, gdzie losujemy naszego gladiatora. I przejdźmy sobie po kolei do tutaj umiejętności naszego bohatera. Tak więc Strength, Strength jest odpowiedzialny za y, siłę naszego bohatera. Przyczynia się to do tego, że może on nosić takie cięższe bronie, jak jakieś maczety, maczugi, jakieś takie młoty. Mm, wymaga to właśnie dużo siły. Więc następny punkt. Agility jest to umiejętność, gdzie nasza postać jest taka zwinna, szybka i prowadzi do tego, że nasz gladiator posługuje się mieczami i brońmi na odległość, takie jak shurikeny, łuki i tak dalej, i tak dalej. Defense jest to obrona, czyli większe prawdopodobieństwo na to, że zablokujemy, zablokujemy atak naszego przeciwnika. I Vitality odpowiada za mm, witalność naszego bohatera, czyli punkty H P, P Z. I charyzma, muszę się przyznać, że nie wiem, co to jest i nie chcę tutaj jakoś mówić specjalnie, żeby nie mówić, żeby nie okazało się, że to jest źle. I stamina odpowiada za mm, siłę naszego bohatera taką, że on się nie męczy szybko i to jest tak jakby taka mana poniekąd. Yy, Magicka odpowiada za czary i potki, które możemy wziąć do walki. Tak więc myślę, że mogę już yy, rozdać umiejętności do mojego bohatera. Ja pójdę bardziej w strength, czyli dodam mu troszeczkę siły. Atak, yy, Vitality nie jest na razie potrzebne, a zaraz wam powiem dlaczego. Stamina, charyzma, Magicka, Defense. O, dajmy mu tego strength na siedem. O, niech będzie tak. Więc wszystko już jest gotowe i zaczynamy.
Okej, czyli gra ma również swoją fabułę. Yy, chodzi tutaj o to, że jesteśmy więźniem i zostaliśmy wezwani na walkę taką więzienną pierwszą. I co tutaj mamy? Mamy jump forward, czyli to jest taki skok. Walk forward, czyli takie chodzenie. Charge to jest takie rzucenie się na przeciwnika z odległości. Taunt to jest krzyk. No i to jest to samo co tutaj, tylko że do tyłu. Okej. Zadaliśmy mu piętnaście obrażeń, wygraliśmy naszą pierwszą walkę, zrobiliśmy expa, golda. Awansujemy na drugi level. Yy, dam strength na dziesięć, atak na pięć. Dzień pierwszy, wyszliśmy już z więzienia i czeka nasz pierwszy duel. Zawsze jak mm, walczycie, patrzcie, ile ma armora przeciwnik, żeby mm, łatwiej wam było wygrać i im mniej, tym lepiej. Yy, tak, i tutaj jesteśmy teraz u Kowala. U Kowala możemy sobie kupić ekwipunek, taki jak jakieś buty, zbroja, hełm, tarcza, nagolenniki, naramienniki i tak dalej, i tak dalej. Tak więc ja sobie kupię te najtańsze buty. Yy, najtańsze tutaj te yy, nagolenniki i tutaj kolejna część zbroi. Na razie to najtańsze, bo później może jak się uda, to yy, będę sobie kupował to lepsze. Tak więc okej. Wychodzimy, mamy tutaj już troszeczkę armora. Yy, I tak, mamy już tutaj chyba odblokowaną jakąś broń, tak? Więc yy, te bronie ogólnie są lepsze od tych, mają więcej ataku. Bo na przykład ta yy, druga ma od pięciu do dwudziestu. Znaczy, nie, oj, przepraszam, chyba na odwrót, ale... Znaczy one są różne, tak w zasadzie, ale... No to, to już jak to chce, to ja sobie kupię na razie tą broń. I mamy tutaj takie również yy, wątki fabularne, tak więc yy, ja sobie to przeczytam i powiem, o co chodzi mniej więcej. Yy.
Czyli y, takiemu kolesiowi przy-, y, musieliśmy naprawić pojazd, ja go naprawiłem i dostałem tam jakiegoś golda bonusowego, tak więc duel, ile ma ten ziomek? Dobra, ma dwa armora, no cztery, bo tak jakoś pokazało, dobra. I tak, walczymy, on już śpi. Dobra. Wygraliśmy. No. I dwanaście. Yy, I już zacznę inwestować w Vitality. I dlaczego na początku nie dałem yy, Vitality, czyli punktów życia? Ponieważ yy, w tych walkach na arenie yy, chodzi o to, że kto pierwszy zbije pancerz, ten wygrywa i tam na razie nie ma yy, zbijania H P, yy, czyli zdrowia. Dopiero na tych takich już turniejach, gdzie już jest na walka na śmierć i życie. To jest tak, więc na początku najlepiej inwestować tam w atak i tak dalej, i tak dalej. Dobra, kupimy sobie jeszcze to. I kolejna walka. Ten ma dziesięć, może znajdziemy jakiegoś słabszego. No ten ma jakieś tam siedemnaście chyba. Ten ma już dwadzieścia sześć. Ten ma trzydzieści dwa. No, ten ma jedenaście, więc walczymy z tym. Czasami tak warto poklikać i ja nawet jak y, po godzinie, już nieraz w to grałem, to po godzinie mogłem nawet znaleźć takiego przeciwnika, który miał może z dziesięć armora, więc wtedy to już szedł praktycznie na jeden atak. O, ten chyba nie ma nic. Tak, no i popatrzcie, ten nie ma nic, czyli jak go raz po prostu uderzymy, to yy, on już po prostu będzie przegrany. No tutaj się tak rzuciłem troszeczkę niepotrzebnie, ale mimo wszystko wygrywamy tą walkę. Yy, tak, i tutaj już dam Vitality. I dodam jeszcze sobie ataku, no i niech będzie to Vitality. Tak, yy, mamy tu już tournament, więc warto też sobie coś od razu kupić przed tym. I kupię sobie to. Tak, na hełm już mi chyba nie starczy, tak, bo tysiąc dwieście. A może, tak, na budki mi starczy, no zawsze coś. Troszeczkę błąd zrobiłem, mogę mi od razu kupić, no ale dobra. Nie wiadomo, czy to wygram. Tutaj już niestety nie mamy wpływu na to, z kim walczymy, więc musimy liczyć na szczęście. Oj, ten ma pota. I tutaj mamy też procent, ile jest szans na to, że go uderzymy ten atak, tym atakiem. No, tu już chyba wygraliśmy. Yy, gra jest bardzo dopracowana, tutaj każda animacja wygranej różni się od siebie. Ciekawie jest to zrobione. A propos tej serii, myślę, że będę robił taką serię, gdzie są może jakieś ciekawe gry za darmo, na komputer, do pobrania lub po prostu takie online, żeby pobrać, ponieważ warto się podzielić z kimś, kto na przykład jest gdzieś, ma dostęp do internetu, a nie ma przy sobie jakiejś gry. No i pierwszy taki boss yy, tego turnamentu, czyli Don, John the Butcher. No i walczymy sobie z nim.
I tak. Mam już takie parę gierek na oku, z których można by było zrobić fajny materiał, zaprezentować je i polecić. Mm, on tak w zasadzie nie jest jakiś nie wiadomo jak trudny, ale nie możemy go do końca lekceważyć. Y, Spanie mm, uzupełnia naszą energię i punkty życia. No, już go pokonaliśmy. Y, Wygrywamy pierwszy y, turnament i zdobywamy tam golda. Mm, Ja sobie teraz dodam strength i atak. Lecimy dalej. Mm, Wejdźmy sobie do sklepu z bronią. I zobaczmy, co tutaj możemy kupić. No, możemy sobie właśnie kupić taki, mm, takie drewno. I tak, to jest osiem do trzydziestu dwóch za cztery tysiące pięćset. Tak, i tu jest tak mniej więcej to samo, bo tam było od ośmiu do trzydziestu dwóch, to jest od dziesięciu do trzydziestu, do trzydziestu i to jest minimalnie tańsze, więc tak jak mówiłem, no poniekąd te są lepsze. Yy, nastała noc i tutaj mamy wybór, co robimy. Mamy albo przespać się gdzieś tam na ulicy, albo wynająć sobie pokój i tam się przespać. Yy, zawsze trzeba dawać, żebyś wynająć pokój, ponieważ gdy damy, żeby się przespać na ulicy, okaże się, że mm, okradł nas złodziej i niestety, ale nie mamy już y, żadnych pieniędzy. Ale możemy już sobie zmienić tutaj yy, naszą zbroję. Ja tutaj zrobiłem poniekąd błąd, bo mogłem to od razu kupić, no ale to jest taki materiał prezentacyjny. To już naprawdę y, kto jak gra. O, widać, że ten przeciwnik ma bardzo dużo agility. Po prostu raz do mnie podskoczył, ale dosyć miał kiepsko z obroną, ponieważ wystarczyło go raz uderzyć. Szansa była dziewięćdziesiąt dziewięć procent. No tutaj już przeciwnicy mają nieco lepszy armor, więc nie chcę zbytnio ryzykować. No, ten ma dwadzieścia, więc różnice są wielkie. Okej, tak więc kolejny. No, i na hita. Mm. Just outside weapons meet you. Aha, jakiś żołnierz nam proponuje, że nauczy nas walczyć. I tutaj możemy się albo zgodzić i zapłacić dwa tysiące pięćset lub po prostu odrzucić. Pewnie wszyscy są ciekawi, jak będzie, gdy zapłacimy, tak więc... No, nauczył nas dwóch punktów obrony za dwa tysiące pięćset golda, więc myślę, że jesteśmy na plusie. Ponieważ to nie jest jakoś nie, nie wiadomo jak dużo w tej grze, a nauczyliśmy się dwóch y, punktów y, defa. Kolejny przeciwnik, no ten ma dosyć sporo pancerza. Ten chyba nie ma, no, no i zobaczcie, ten ma dwadzieścia jeden. Oj, ale niestety, ale ma y, broń na odległość, a bronie na odległość są dosyć niebezpieczne. Zobaczcie, tutaj uderzył mnie za dwadzieścia jeden. Tu go na szczęście zablokowałem. I szarża, o, jest. No.
Czasami warto inwestować w agility, żeby właśnie szybko do tego przeciwnika iść. Jak ma jakąś broń na odległość właśnie. Ale można też również kupić takiego pota, że można się do niego teleportować, ale to wtedy trzeba iść w magię. A moim zdaniem w magię aż tak bardzo się nie opłaca. Moim zdaniem najlepsza jest właśnie siła. Ponieważ mamy też możliwość tak jakby leczenia większych broni, lepszych. Yy, dobra, tu mam jeszcze turnament. Kupmy może jakiś hełm. Ten jest za... O, akurat nam starczy. Ale no dobra, niech będzie ten hełm. O, tak trochę dziwnie, bo na środek <laughs> oka mu ten hełm zasłania. No ale no, ten ma, o widzicie, ma tarczę, więc on ma dosyć sporo armora, nie widać po nim. No, ten ma pięćdziesiąt sześć, więc tak, tutaj zadziałał krzyk. Oj, niestety, ale ma broń na odległość. Jak krzyk zadziała, to czasami się odejmuje H P lub przyczyni do tego, że przeciwnik się denerwuje i tak podbiega do nas. Ale czasami też jest tak, że można tak krzyknąć i go jakoś tak ogłuszyć, że mm, wygrywa się całą walkę. No, ten jest jakiś bardzo przeciętny. Ma dosyć dobrą broń, ale kiepsko z obroną. Więc lecimy dalej. Co by tu sobie kupić? Może jakąś tarczę? Kupmy sobie taką, czego nie. No, tu już tak zaryzykowałem. No, ale przeciwnik nie był jakiś nie wiadomo jak dobry. No i popatrzcie, ja zainwestowałem w sprzęt i znajduję sobie takich słabych przeciwników i w ogóle nie mam z nimi problemów jakichś w walce. Tak więc, jak chcecie, moim zdaniem siła jest najlepsza, jeżeli yy, się inwestuje w siłę, to myślę, że są największe szanse, żeby wygrać. Później oczywiście można przejść na agility, prawda? Dodawać. Mm, tu jest kościół, tu można sobie dać golda, żeby zapisać grę, ale to jest tylko na, tak jakby się tą grę pobrało na kompa, bo, y, jak, bo ja gram w przeglądarce i jakby, jak i tak wyjdziecie z tej przeglądarki, to wasza postać się nie zapisze, więc uważajcie. No i tu jest Magic Shop, tutaj możemy się nauczyć czarów, ale to trzeba mieć punkty magii. Tutaj możemy się y, zainwestować i zaczarować naszą broń. Ten najsłabszy mieczyk y, tutaj, y, ten o jest za darmo do zaczarowania, nawet na tym trzecim poziomie, bo trzy poziomy można zaczarować broń. Oj, tutaj już nie wiem, czy będziemy mieli szansę, ponieważ przeciwnik ma dobry armor, ale tak szczerze ma mało H P, ale ma broń na odległość, więc no zobaczymy. Mm. Jeżeli oczywiście chcecie, mogę nagrać jakiś let's play z tej gry. Oczywiście to jest taka seria, gdzie pokazuję wam takie gry online, więc no napiszcie w komentarzu, co o tym sądzicie. Ok, tak więc prześpijmy się.
Dokładnie to tak zdrzemnijmy się, bo to taka drzemka. No, przeciwnikowi zostało dwa H P. Oj, tego nie złapałem. sześć. O, zablokował. I jest. No. Wygraliśmy z pierwszym przeciwnikiem. No i kolejny. Zobaczcie, jak fajnie można sobie postać zrobić. Jaka fajna fryzura, wąsy. Fajnie to wygląda. No, ten jakoś tak wyglądał. No, ciężkiego, ale jakoś tak większych problemów z nim nie miałem. Przedostatni przeciwnik, bo ostatni jest bossem. O. Ten już jakiś mocniejszy. Pyk, pyk. O, zdjął nam tutaj całą zbroję praktycznie. Dobra, i ostatni cios będzie? Nie. O, ten przeciwnik coś jeszcze walczy. No. Kolejny przeciwnik zdjęty, zabrakło nam jednego procenta do następnego levela. No i kolejny boss. The Evil Ninja. Ten przeciwnik jest dosyć trudny, ponieważ on ma bardzo dużo agility i on w nas nawala z shurikenów. No, z nim mogą być większe problemy. Zobaczcie, on tak odskakuje. Więc to jest właśnie minus tego strengtha pięćdziesiąt, że po prostu jak jest przeciwnik na odległość, to on z nami może robić w zasadzie co chce. Oczywiście jeżeli wszystkie te ataki mu wejdą. No ale tutaj mu troszeczkę odjąłem. No i to jest dosyć dziwne, bo zadałem mu normal i dostał, a quicka i zablokował. No to widzicie, tutaj macie właśnie procenty, ile jest szans na to, że uderzy się danego przeciwnika. Lecimy dalej. Jest również pot, takie to dosyć śmieszne, ale jest pot, który yy, robi tak, że yy, pancerz jest znowu na full, czyli ten armor, na przykład jak macie nawet jeden na pięćset, to on i tak zregeneruje cały pancerz. Więc tam, jak to uważa, jak ktoś chce inwestować w Magickę, to możecie się podzielić w komentarzu też, jeżeli wy zagraliście w tą grę lub gracie tak sobie raz na jakiś czas, jak wy robicie swoją postać i może dokąd zaszliście najdalej. Ja zaszedłem gdzieś już do takiej areny, takiej jakiejś już innej. Raz grałem w tą grę coś dwie godziny. Taka arena właśnie taka, jakieś takie miała tutaj kolumny i tam już przeciwnicy byli tacy, że ciężko było wygrać już z takimi, z którymi się biło normalnie, nie z bossem już nawet. No ale przejdźmy do naszej walki. Tutaj przeciwnik ma sześćdziesiąt sześć H P. No jeszcze myślę, że jeden quick i tak, wygraliśmy. No, zdobyliśmy golda, kolejny level. Nie, nie wszystko będzie strength. Tak, czyli idziemy spać. Dzień trzeci.
Mm, armor. Kupmy mu najlepszą zbroję. A co tam? Ten już jakiś dużo ma. O, o widzicie, ten ma tylko dziesięć. No i co on ma tak w zasadzie do mówienia tutaj, skoro dwieście siedemdziesiąt osiem ma pancerza? No, chociaż czasami jest tak, że yy, przeciwnik ma coś takiego, że krykita, yy, critical, yy, czyli tak krytyk, yy, jak można powiedzieć, krytyk, tak. Nie, nie, nie krytyk, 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 po prostu, że critical, skrót. Yy, że może ominąć pancerz i tak zadać obrażenia, że nawet jak macie tysiąc pancerza, chociaż nie wiem, czy tyle jest możliwe, ale chyba tak, yy, to może was tutaj pokonać na arenie. No ale mi idzie na razie jakoś dobrze, nie mam jakichś większych problemów. I fajnie też wygląda, jak się tak ma tego dużo strength, że yy, jest się takim coraz większym przypakowanym, bo przeciwnik jest taki dosyć niski i taki chudy. Lecimy dalej. I tak, tymi brońmi na odległość można tak strzelać w górę i tak yy, linią. Mm, więc to już zależy też od was, jak tam chcecie. To, to górą to ma y, większe szanse na to, że traficie przeciwnika, więc jak tam kto chce. Kolejna walka, no, ten ma już dosyć lepszy ekwipunek. No, ten jakoś, o, nie będzie sześćdziesiąt pięć. Fest. <laughs> mm, dobra. No mi tutaj teraz tak dobrze idzie, bo ja na tę grę poświęciłem dosyć dużo czasu. Moim zdaniem jest to jedna z lepszych gier online, żeby tak sobie nieraz pograć, jak właśnie ma się tylko dostęp do internetu, a nie ma się jakichś gierek na kompie. Lub coś można sobie jakoś tak fajnie zagrać, umilić czas. No oczywiście myślę, że ten poradnik wam się przyda. Gra jest z dwa tysiące siódmego roku ogólnie. I tam wyszły jakieś kolejne części. Jakieś czwó-, trójka, czwórka, piątka, jakoś tak tam. Dobra, tutaj już zaryzykowałem z tym przeciwnikiem. No ale, no, udało się. Ale moim zdaniem druga część jest najlepszą częścią, bo później tam już tak dosyć dziwne te części zaczęły się robić. Oczywiście jest też jedynka, ale moim zdaniem właśnie ta część jest najlepsza. Tak, kupię sobie może jakiś ekwipunek kolejny, żeby mieć większe szanse na wygranie. Tak, tutaj sobie kupię cały ten sprzęt. Budki. No i cały tutaj ten zestaw się komponuje. Niestety nie mam już kasy na hełm, ale na tarczę. Oj, też nie, niestety. Hmm, no to dobra. Jakie tutaj mamy już bronie? No tutaj już mamy takie jakieś młoty. O, tutaj są też fajne bronie. Dobra. Lecimy.
On też jakoś tak dosyć przypakowany. Dobra, tu mamy staty nasze. Czyli większość właśnie punktów przeznaczyłem na siłę. No i trzeba przyznać, że nasz bohater jest już dosyć ogromny. <laughs> No, no, on użył czaru na to, że się prze-, przeteleportował. O nie, wyjął broń na odległość. Ale mamy tam jeszcze trochę pancerza, więc... Y, tutaj są moje yy, no, punkty, a tutaj jego. On się obrócił, więc tak to dosyć dziwnie wygląda. Mm, no dobra. Dostał. Jeszcze, jeszcze, jeszcze quick. Quick i jest. No. Myślę, że uda nam się jeszcze wygrać ten turnament. Mam taką nadzieję. Dosyć śmiesznie <laughs> wygląda ten hełm. O, tylko dwa mu zadaliśmy. O, czterdzieści pięć. Coś się wkurzył. Dużo bloka ma. Do, dobry przeciwnik. Lecimy dalej. Dawaj, dawaj, dawaj. Pyk. Dajesz. No, critical. Lecimy dalej. Napiszcie też, co sądzicie o takim filmiku, czy wszystko jest git, czy jest dobre audio, czy dobrze jest jakość audio, wideo, w ogóle wszystko. Czy jak tam, jakie macie uwagi, to piszcie po prostu w komentarzu, ja to wszystko czytam. Więc kolejny przeciwnik pokonany. No i to jest bodajże yy, ostatni przeciwnik, a później jest boss. Trzeci boss. No, ten już tutaj ma te shurikeny, one są dobre. Właśnie warto sobie też... O, właśnie wypił pota na yy, tego, na armor. Warto też sobie zainwestować właśnie później w Magic lub Agility, żeby właśnie sobie kupić shurikeny lub poty. Jak widzicie, ja zainwestowałem dużo w strength i muszę przyznać, że to jest bardzo dobra tutaj postać, która ma dużo strength i atak. Dobra, tutaj już mało energii.
Dobra, i ostatni. Pyk. No, kolejny boss. No, Son of Steel i on jest... On jest taki dosyć dobry. On robi takie kółko, właśnie to kółko, to z tym chodzi o to, że to jest takie tu, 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 tu i taki obrót. I to dosyć dużo zadaje, ale to jest małe prawdopodobieństwo, że ktoś na to się nabrał. Wind the Crow to jest takie jakaś, y, popi-, takie popisanie się, jakieś na przykład stanie na ręce. O właśnie, on to robi. I teraz, znaczy to kółeczko takie. I to jest tak na przykład jak nie chcecie się ruszać, żeby atakować ani nic, to... Dobra, kolejny przeciwnik. I kolejny atak. Kolejny <laughs> przeciwnik, sorry, znaczy kolejny atak, no ale... No fakt, fakt, tam jest to kolejny przeciwnik. I tutaj mamy coś takiego jakby zadowolenie tłumu. Nie wiem, jak to dojdzie do końca, to o co chodzi. Dokładnie nie wiem, na co to wpływa. No i tutaj teraz... Kto wygra? No, wygraliśmy. No i git. Kolejny tournament wygrany. Lecimy dalej. Ładujemy sprzęt i w atak. Tak więc cóż, to była taka prezentacja gry Sword of Sandals, Miecze i Sandały dwa. Myślę, że ja już zakończę ten odcinek, ten gameplay, ponieważ jest to już dosyć długi i nie wiem, czy będzie się komuś chciało to jeszcze dłużej oglądać. Tak więc ja was już zapraszam do komentowania, subskrybowania, łapkowania moich filmików, do pisania w komentarzu opinii o moim filmiku, uwagi jakieś, no i co sądzicie o tej gierce. Tak więc subskrybujcie mój kanał. Ja jestem Ziomku, pozdrawiam was wszystkich, cześć!